Prawosławie wtedy to można opisać, tak oczywiście to nie będzie opis taki dokładny. Wyrażało się po pierwsze w stosunkach sąsiedzkich, takiej wzajemnej życzliwości i pomocy. Myślę, że to było również związane również ze skutkami wojny, bo była jasna świadomość, że trzeba wdowom pomagać i akurat mój ojciec był sołtysem, to prowadził taki zeszyt, kto kiedy orał, kiedy pomagał rządzić i tak dalej, czy zwozić. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, może taka mało istotna, ale świadcząca o czymś, to tak pamiętałem bardzo, bardzo mi się podobało, często do tego wracam, to porządki przed świętami i w sobotę, przed niedzielą, więc każdy stara się, by w obejściu, a to wtedy były proste warunki, żeby było czysto, nawet czasami żółtym piaseczkiem posypywano, tak, to, to gospodynie nie były z tego szczęśliwe, bo tego piaseczku, które się nosiło zawsze do domu. Ale to było i to tak było ładnie. Widać było, że wieś przybrał taki schludny e, wygląd. Dalej to to, że zarówno katolicy, jak i prawosławni, prawosławni było więcej, mniej więcej dwie trzecie katolików mniej, zawsze w niedzielę prawie wszyscy szli do cerkwi czy do kościoła i często zostawał w domu tylko jeden człowiek, który miał dopilnować tam dobytku, czy jakieś inne były przyczyny, albo nawet wszyscy wychodzili z domu, sąsiadów prosiło się o to. Ludzie nie zamykali drzwi ani domów, ani stodół, ani chlewu. To dopiero gdzieś tak na początku sześćdziesiątych lat tak było, już zaczęto zamykać stodoły najpierw i chlewy, szczególnie tam, gdzie konie stały, ponieważ pojawili się no, złodzieje spoza wsi, spoza naszego terenu, którzy obcinali no, koniom ogony. Za drogie były te włosy takie i często kaleczyli konie. I to była też taka, powiedzmy, ta, ale właśnie to było to tak, że ludzie raczej nie zamykali. Pamiętam dosyć ostrą dyskusję mojego ojca z mamą. Mama mówiła, stary, nareszcie zrób tą zasuwę, taka prosta, taka duża. A ojciec mówił, ty jesteś chrześcijanka, chrześcijanka, chatę chcesz zamykać, co ty chrześcijanka?
No to, to świadczyło o tym. Dalej ci ludzie, którzy nie szli do, do cerkwi, starali się w czasie, kiedy była służba, pamiętać o tym, że jest służba w Narwi i że to trzeba. No to tak główne rzeczy, myślę, takie. Poza tym no, trzeba powiedzieć, że Odrynki jest starą wsią. Ja kiedyś czytałem o tym, że gdzieś już w piętnastym wieku to była wieś, która miała wydzielone zadanie, bo tam rybaki do, do, do robienia ryb, a Gorendy, Brzuszkowszczyzna i Odrynki dostarczyć miały zboże do, do Narwi, do tego zamku i tam widać dalej. I właściwie już pamiętam jeszcze może jedną rzecz, że ludzie z przejęciem opowiadali o tym, co się działo podczas rewolucji rosyjskiej, bo wieś była wysiedlona w czasie pierwszej wojny światowej i zarówno moi rodzice, jak i inni w ich wieku opowiadali, co widzieli, jak widzieli, i to było, były opowieści, opowieści straszne, powiedzmy. Tak? Tak. I myślę, że no jeszcze jak taka rzecz, świadomość ludzi była wysoka i ich morale były wysokie. Oczywiście zdarzały się różne przypadki takie nieladne, ale raczej no, nie było problemu z tym, że coś zginęło. To było bardzo rzadko i to raczej to byli ludzie z zewnątrz. Tak, no może z takich ciekawostek to jeszcze tak, że pamiętam, że dwa razy właściwie było tak, że ludzie, kilku os-, kilku osób we wsi, no, nadużywało alkoholu. Na Piotra i Pawła wracali z Narewki i na Jana Bogosłowa w Odrynkach samych. No i zabawy były czasami, te zabawy były, później się popsuło, tak rzeczywiście było tam, była rywalizacja, młodzieży z jednej wsi, młodzieży z drugiej wsi, i były nawet bójki i tak dalej, tak już to poszło. Ale no to pamiętam, że powiedzmy to była taki komentarz, że Pawlik wroczył się z Lewkowa, z Petra i Pawła i śpiewał celu na drogę. O, tak mówił. Tak. Jeszcze może tak z historią Odrynki, myślę, jest, historia Odrynki jest ściśle związana z wysoką kulturą religijną i ogólną tych terenów. W Odrynkach był klasztor, który najpewniej Szwedzi dopiero w siedemnastym wieku zniszczyli. I to był jeden z tych licznych klasztorów, które w ogóle były na Białostoczyźnie, bo to był klasztor w Gródku, który później przeniósł się do Supraśla, to były dwa klasztory w Zabłudowie, to były klasztory w Bielsku Podlaskim.
W Odrynkach był ten klasztor w lesie i w pewnym oddaleniu od wsi. To oczywiście świadczy o tym i były silne związki również z Kijowem. Ciotka mojego ojca piechotą wybrała się do Kijowa, już tam została, okazało się, że została w Florowskim monastyrze i według tego, co słyszałem, to została nawet ihumenią Florowskiego monastyra w Kijowie. I często były pielgrzymki z naszej wsi do Kijowa, właśnie do Kijowa, i to chyba było związane z tym, że ten klasztor w Odrynkach, podobnie jak chyba ten klasztor koło Dubin w, a jak to, koło Dubin w lesie jest Krynoczka. Chyba były to klasztory założone jednak przez tych mnichów z Kijowa czy z okolic Kijowa, którzy uciekali przed Tatarami. To na ten czas przypada założenie tych klasztorów. Przypuszczam, przypuszczam.